Mancoro, który zdążył zadebiutować się właśnie w poprzedniej kolejce, ale podobno też nie do końca
Wiemy, że trener Kafarski ma swój charakterystyczny sposób grania. No i
może być biały dosłownie, bo wczoraj, dzisiaj w wielu częściach naszego kraju pada i to mocno śnieg, więc niektóre spotkania stoją pod mniejszym bądź większym znakiem zapytania. Natomiast tutaj w pierwszej połowie skutecznie wykorzystał jedenastkę. Gospodarze, pierwsza próba i pierwsza. Chmiel faulowany i mamy pierwszą żółtą kartkę w tym spotkaniu.
że tutaj dla Stebleckiego, a mi wydaje się, że tutaj mimo wszystko arbiter zmieni swoją decyzję odnośnie kartki, no ale poczekajmy. Hans w pierwszej sytuacji dobrze podszedł do pressingu, zabrakło lepszego kontaktu z piłką, no co spowodowało, że ona mu odskoczyła, chcą się ratować, no i ewidentnie no, nastąpnął na twarzy swojego rywala, tak to zinterpretujmy.
Mamy V A R Light i, i tutaj to, co... Jeszcze nie uprzedzajmy faktów, poczekajmy, jak to wszystko zinterpretuje arbiter, bo to do niego będzie należała ostateczna decyzja. Dawid Hans, wychowanek Zagłębia Lubin, choć poza drużyną juniorów grał w ekipie miedziowych tylko na poziomie trzecioligowych rezerw. Dziś dwudzieste spotkanie i cały czas tu widzimy, trwa dyskusja między sędzią Albertem Różyckim i czekamy teraz na, na tę interpretację, czy będzie cofnięta żółta kartka i pokazana kartka czerwona. Nie ma żółtej kartki, jest kartka czerwona, a więc Dawid Hans. Sanekicia natomiast z, ze Skrą nie najlepiej, a teraz miał wyborną okazję. A piłka krzyżowa do Chmiela. Jeszcze Kasprzak. Kasprzak świetnie do Kościala i brawa dla Damiana Węglarza za tę interwencję tutaj. Dobrze wyszedł i skrócił kąt bramkarz Chrobrego na Sandecji. Palacz. Potoma Wróbel, świetne podanie, szansa na bramkę Martina Kościala, ale tutaj skutecznie przy prawym słupku Palacz z dystansu, bardzo ładnie uderzona piłka na Słowacji. Dobra piłka i gol! Nie, nie ma bramki! Wróbel miał wyborną okazję, a tutaj fantastyczną interwencją popisał się Damian Węglarz. Wielkie brawa dla bramkarza Chrobrego.
No i czekamy na powtórkę, bo to było idealne, mocne dośrodkowanie i też uderzenie Wróbla. Dobre, zobaczmy raz jeszcze. Przełożenie do środka, złamana linia obrony, to już możemy powiedzieć.
Jeszcze raz wspomniany Kościal zagrywał piłkę i tutaj Chmiela, nie, nawet nie do Chmiela, tak do Chmiela e, przez Denisa Potomę jesienią piętnaście meczów w lidze, cztery w Pucharze Słowacji w barwach Skalicy. Mamy z kolei żółtą kartkę. No i nie wiem, czy to nie będzie kartka czerwona, bo to chyba Iwan Nekić. Tak jest! Iwan Nekić z tą szarżą dwudziestojednoletniego napastnika Sandecji. Teraz dobra piłka! Gol! Ależ piękna bramka, choć radość i strzelca. No i nasza też przedwczesna. Jakub Wróbel był na spalonym. Jeszcze poczekajmy. Mamy V A R. Będziemy to sprawdzali. No tak. Tutaj chyba nie ulega wątpliwości. Poczekajmy jeszcze na potwierdzenie tej decyzji. Natomiast no, samo przyjęcie biało do dwudziestej dwadzieścia. Transmisja w Polsacie Sport Extra. Ozimek w pole karne i akcja dwóch rezerwowych. Piłkę jeszcze zgrywał Jakub Górski. Pucharu Polski. Ozimek i słaby, gramy dalej. Okazja ma Wolsztyński, indywidualna akcja, Wolsztyński cały czas przy piłce, Rafał Wolsztyński świetnie do Stebleckiego, ale ten nie zorientował się obrońcą zespołu gospodarzy.
No i uwaga!
Jaka decyzja?
Wydaje się, że rzut karny, że arbiter był dobrze ustawiony i od razu bez wahania wskazał na wapo, wapno. Czekamy na powtórkę. Artur Bogusz na pewno pracował rękoma.
Potwierdzenie tej decyzji. No właśnie, czy tutaj L- mm, Bogusz faulował Chmiela? Kontra Maciej Mas, dziewięćdziesiąty czwarty mecz w pierwszej lidze. Jak na razie w obecnym sezonie dwa trafienia na koncie dwudziestojednoletniego napastnika. Swego czasu terminował w Cagliari, a więc we Włoszech, na Sardynii. Sześć meczów, cztery gole w premiera, w Primaverze. No i teraz Mas czy Węglarz, siedemdziesiąta trzecia minuta, nie ma gola! Nie trafił w bramkę napastnik Sandecji Nowy Sącz. Takich okazji nie wolno marnować.
No rzadko.
Jakiś bodziec swojej drużynie. Wchodzi Walsze, próbował Górski, Steblecki.
Ostatnie dziesięć minut, ale jeszcze świetne zagranie Stebleckiego, szansa! Do...
Klasa światowa. Zobaczmy teraz na rzut rożny.
Na bliższy słupek, ależ było blisko, było naprawdę bardzo blisko, by ten osiemnastolatek Albert Zarówny. Iwan Dziurdziewicz. Jeszcze Toporkiewicz, indywidualna akcja, Toporkiewicz, Mas i broni Węglarz! Druga fantastyczna interwencja bramkarza Chrobrego i to była być może akcja tego meczu. Maciej Mas nie wykorzystał rzutu karnego, teraz nie możemy mieć do niego pretensji, bo świetną akcję zrobił Toporkiewicz, a Mas uderzył świetnie, ale jeszcze lepiej zachował się bramkarz miejscowych.
No ale tutaj myślę, że
Chce pójść za ciosem Walski w pole karne, może teraz przeszkodzili sobie nawzajem. Dwa. Pawłowski, proszę, czujny przy bliższym słupku Węglarz. No i teraz arbiter zakończył to spotkanie na